Ej, Janek, hono kręcimy!
A więc mamy 7 września, godzina 9:20. Tak jak w zeszłym roku do Parku na Zdrowiu przybyli pierwszoklasiści. Zaczynamy integrację.
Coś, co jest potrzebne do astronomii i na pewno w przeszłości było niezbędne.
Zwerbowaliście jakichś nowych harcerzy już?
Słuchaj, trudno mi na tę chwilę powiedzieć, ale idzie dobrze.
Zawiązały się między wami już mocne więzi.
Według mnie nie bardzo.
Boję się, czy nie będziemy mieli problemów. Krew się może polać.
Jakieś fajne dziewczyny, coś?
Klasie E.
Twoje pierwsze stawianie namiotu?
Przyznam się szczerze, ashamed, że tak.
To był mój pierwszy raz.
Tak, mam w tym doświadczenie.
Dasz sobie radę.
Dam radę.
Kuba, jak oceniasz naleśniki? Warto?
Bardzo dobre, warto.
Siedziałam całą noc i smażyłam.
Ona kłamie, ja piekłem te naleśniki.
Specjalnie dla Państwa z parku na... Jeszcze raz.